Nie ma co się dziwić. Dojechaliśmy, wypakowujemy się i idziemy się rejestrować. E, siema, jesteśmy dzisiaj e, w Warszawie na Dzikiej Lidze. E, jest to czwarta runda. Jestem tutaj z Łukaszem Petlickim, z wicemistrzem polskim aktualnym. Przywitaj się, Łukasz.
Siema.
E, tak, dzisiaj będziemy prowadzić razem trochę takiego vloga. E, na czym to polega? E, jak się to od kuchni je? Zapisywaliśmy się przez stronę Archery Points. Tutaj wrzucę screena ze strony. E, tam macie wszystko pokazane, możecie się zapisać przez to. E, wybieracie sobie kategorię, w której chcecie startować, w zależności od tego, jaki macie łuk. E, to pokazuje wam bezpośrednią lokalizację miejsca, więc możecie sobie kliknąć wyznacz trasę i od razu was przekieruje dokładnie do tego miejsca. Więc to jest bardzo przydatne, jeżeli jedziecie z dalszej części kraju i macie daleką drogę do przebycia. Po przyjeździe jest tutaj dzisiaj bardzo dużo ludzi, a będzie jeszcze więcej. Eee, musimy się zarejestrować, czyli idziemy najpierw do takiej budki. Płacimy za start i następnie odbieramy karty. Karty odbieramy z neseserem. Tak, o, Łukasz, pokaż.
Karta.
Tak, mamy tutaj wszystko.
Imię, imię, nazwisko.
E, imię, nazwisko, kategoria, wiek, czyli senior, junior, dziecko, płeć, no i ilość celów, ilość punktów, które tam ustrzeliliśmy.
Resztę już wam wytłumaczą zawodnicy podczas.
Tak, reszt, resztę już będzie tłumaczone podczas. No i teraz tak, po zapisie zapisujemy się na tablicy. Wybieramy, do której grupy chcemy e, być przypisani. My jesteśmy dzisiaj przypisani do grupy numer dwadzieścia jeden. Jest nas póki co, jest nas póki co czwórka. Zobaczymy, ktoś jeszcze do nas napisze. Jeżeli nie, to będzie nam bardzo miło strzelać.
To dwie, dwie informacje, bo y, czasem się zdarzy, że organizator y, stworzy grupy, ale to już bardziej na zawodach typu Mistrzostwa Polski albo Puchary Polski, a większość takich towarzyskich, czyli pewnie od takich będziecie zaczynać, to już y, y, grupy jakby tworzą sami zawodnicy, czyli czy tam się z kimś dogadujecie, jak znacie, jak nikogo nie znacie, wpisujecie się tam, gdzie jest miejsce i jesteście zapisani. I najważniejsza rzecz, bo nic więcej nie musicie wiedzieć, bo resztę was poprowadzą, jedna rzecz. Jeżeli zapisaliśmy się na przykład my dzisiaj do grupy dwudziestej pierwszej, to znaczy, że jak organizator powie, że jest start zawodów, jest rozprowadzenie na trasę, to macie iść na palik dwudziesty pierwszy. I tylko to was interesuje, o nic się nie musicie martwić. Na paliku spotkacie resztę grupy, więc nie musicie jej teraz szukać, tych osób, nie musicie wiedzieć, kto to jest. Grupa dwudziesta pierwsza, czyli palik dwudziesty pierwszy, cel dwudziesty pierwszy, idziecie tam, yy, I resztę was już poprowadzą bardziej doświadczeni.
Właśnie idziemy sobie na cel. Nasz pierwszy cel to będzie numer dwudziesty pierwszy. Tuptamy sobie przez lasek. Będzie fajnie. Trzeba zdobyć trochę punktów dzisiaj. Trzeba się pokazać. Dobra, dotarliśmy sobie na punkt.
Łukasz.
Generalnie mamy dwudziesty pierwszy. Tam jest nasz cel. Później to sobie jakoś przybliżę. No i zaczynamy strzelać. To druga ważna informacja. Organizator mówi, o której zaczynamy i o tej się mniej więcej stosujemy. No chyba że przed, przed celem wam przychodzą ciągle ludzie, to czekamy, aż się wyczyści i dopiero wtedy zaczynamy strzelać.
Dla początkujących
E, są różne paliki. Tu jest palik niebieski, palik czerwony jest tam. Jako bloczki będziemy strzelać z palika czerwonego, a wszyscy inni prawdopodobnie strzelają z palika niebieskiego. A nie, tam jest jeszcze żółty. Tam jest jeszcze żółty, ale on jest dla dzieci.
berboły jeszcze olimpijskie strzelają z czerwonego też.
Dobra, czyli berboły i olimpijskie również strzelają z czerwonego.
Aha, żółty jest dla dzieci, nie?
Tak, żółty jest dla dzieci. Oddaliśmy pierwszą serię strzałów. Idziemy zobaczyć na wyniki i zaraz będziemy oceniać co i jak. Tak to wygląda. Jak na moje są dwie dwudziestki i dwie osiemnastki. Będziecie się kłócić, czy nie będziecie się kłócić? Dobra, więc generalnie są trzy strefy. Jest strefa ciało, strefa osiemnaście i dwie strefy dwudziestki. One są bardzo ładnie uwidocznione. No i liczy się punkty to, jak zahacza o jakąkolwiek strefę, to liczy się wyżej. Jeżeli, czyli jeżeli będzie na przykład na styku tutaj, to liczy się osiemnaście, nie szesnaście. Więc mamy dwadzieścia dwie osiemnastki i jedną szesnastkę tutaj.
Tu jeszcze od razu dodam, to jest ciekawy przypadek, bo zahacza o inną strefę, ale było No tutaj w tym przypadku oczywiste było, że trafiamy w tą, więc jakby tu, że jest trafione w strefę, się nie liczy. A zawody właśnie typu Mistrzostwa Polski, jak jest więcej stref, to jest zaznaczona, która jest na tabliczce przy celu, jest zaznaczone, która to jest cela, która jest, strefa, która jest punktowana i wtedy w tą trzeba strzelać, więc będzie, byłoby na przykład zaznaczone, że to jest ta. Jak ktoś trafia w tą, żeby nie było wątpliwości, to się nie liczy, liczy się jako ciało. I jeszcze jedna rzecz, no bo są różne punk- formy punktowania. W Polsce na takich, nazwijmy, towarzyskich zawodach najczęściej jest właśnie dwadzieścia, osiemnaście, szesnaście i to się też może różnić w zależności od, jeżeli są zawody według I F A, no to wtedy nie liczy się nacięta linia od zewnątrz, tylko musi być od wewnątrz nacięta linia, żeby były większe punkty.
Czyli pięćdziesiąt plus jeden.
A w H D H z kolei wystarczy, że będzie styczna do linii, ale na przykład wtedy jest liczone, to jest pięć, osiem, dziesięć i sam środeczek jest jedenaście. Czyli to wtedy, czyli tu pięć, osiem, dziesięć i jedenaście, czyli w H D H, jeżeli strzelamy, to jest raczej też rzadsze, to można jeszcze mieć takiego bonusika, jak się w ten środeczek trafi. Cała reszta, jeśli jest ten dodatkowy pierścień, to i tak się liczy tylko ten troszkę większy.
Okej. Kolejna kwestia jest to, że podczas strzelania, zanim zaczniemy strzelać i jak już zaczniemy strzelać, nie poruszamy tematu odległości, czyli możemy sobie o tym myśleć, ale nie możemy o tym głośno rozmawiać, więc żeby wszyscy byli, mieli sprawiedliwie, strzelamy też po kolei, zmieniamy się, kto strzela pierwszy, żeby było to w miarę wyrównane. Dobra, to podchodzimy do celu. Mamy... Jesteśmy teraz na celu numer dwadzieścia cztery, tam jest nasz cel. No i cała procedura. Ocenianie odległości, zastanawianie się, ile to jest,
Sprawdzanie, gdzie jest strefa.
sprawdzanie, gdzie jest strefa, dlatego lornetka.
To jest ciekawy przykład, bo kompletnie nie widać. Jest jednolita, ruda plama i ciężko znaleźć jakieś charakterystyczne punkty.
Nie no, na mojej lornetce widać.
Tak, każdy po swojemu ocenia, w jaki sposób i gdzie ma celować. Niektórzy po prostu zapamiętują, gdzie jest strefa, a Łukasz, z tego co pamiętam, znajduje charakterystyczne styczne i robi sobie z tego taki siatkę sobie z tego robi. Czyli od źdźbła trawy na przykład w górę, do pyska i po boku, nie?
Dokładnie.
I w miarę dobrze mu idzie. Na zawodach nie używamy dalmierzy, są zakazane, strzały są w ciemno, musimy sobie wymyślić, ile jest, jaka jest odległość do celu.
Don't push back.
Don't push back. Don't push back. Don't push back. Don't push back. Don't push back. Don't push back. Don't push, Don't push back. Contents under pressure. Contents under pressure. Huh? Content under pressure. You can shake it anyway. Well, you can shake it anyway. Oh.
No, czasami są takie... Tu jest cel. No i stamtąd strzelaliśmy z góry całkowicie. Więc to też trzeba różnie celować, nie? Macie ob- obniżenie, to musicie sobie odjąć, czyli może być na przykład na trzydzieści, ale celujecie sobie na dwadzieścia pięć albo na dwadzieścia, w zależności od wy- wysokości tego przewyższenia. No jak macie w górę, no w górę raczej się staramy nie celować, no to wtedy musicie sobie trochę dodać. Są góry i są doliny.
Drapieżnik ocenia odległość. Wybiera pozycję klęczną do strzału. Wicemistrz Polski w strzelectwie trzy D.
Swoje zasłoniłem.
A miało być tak pięknie.
Cały misterny kolanach mistrz.
Ocenianie odległości. Wypatrywanie zwierzyny. Sprawdza, czy dobrze zobaczył zwierzynę. Skończyliśmy strzelać. Teraz obiad, liczenie punktów i nagrody. Raczej dzisiaj miejsca żadnego nie będzie, ale nowy spust strzelany. Zobaczymy na w przyszłym tygodniu, jak będzie.